No dobrze, teraz troszkę porozmawiamy na temat osteopatii i chciałem, żebyś powiedział mi, w jaki sposób ty nostryfikowałeś tutaj swój dyplom z zakresu osteopatii.
Dobrze. Więc um, odpowiedź jest krótka, w żaden sposób, bo poszedłem do urzędu, do którego zgłosiłem się w dwa tysiące trzynastym roku, żeby się zapytać, czy jak zrobię dyplom w, e, czy jak skończę szkołę w Polsce, to czy, e, to czy mój dyplom będzie ok we Francji.
Mhm.
W dwa tysiące trzynastym roku powiedzieli mi, że tak. W dwa tysiące piętnastym roku zasady we Francji się zmieniły. Te, ta zmiana tych zasad spowodowała, że we Francji zamknięto czterdzieści szkół osteopatii. Nie wiem, czy, nie wiem, czy Krzysiu zdajesz sobie sprawę, co to znaczy zamknąć czterdzieści szkół w, w jednym kraju, nie?
No,
Ale to jest coś po prostu gigantycznego, bo po prostu rząd stwierdził, że, no, że po prostu to jest oszustwo, nie? I, i że oni mają zbyt niski poziom, nie, nie mają nawet podstawowych, nie mają nawet takich podstawowych rzeczy, które, które są wymagane, żeby, żeby szkolić ludzi, którzy będą się zajmowali czymś, czymś zdrowiem. No i zamknęli czterdzieści szkół, zostało trzydzieści trzy.
tak, słyszę przerwę, że co mi się we Francji podoba, jak na razie w tej chwili, co jestem przez parę miesięcy, że jest na bardzo wysokim poziomie właśnie ta kontrola jakości. Tak, przynajmniej w moim odczuciu jest. No nie wiem, jak to wygląda przez innych kinefist, osteopatów czy lekarzy, czy inne osoby, ale ja widzę taką różnicę, jeżeli chodzi o Polskę i Francję, przynajmniej na, na ten moment.
No staram się, to znaczy zależy, zależy gdzie, co, jak, kiedy, nie wiadomo, nie są różne sytuacje, ale rzeczywiście jakieś tam kontrole, kontrole staram się poziom trzymać. No, więc zamknęli czterdzieści szkół w dwa tysiące dwudziestym pierwszym i drugim, bo dwudziesty pierwszy to był, to był rok covidowy też, więc było tak troszeczkę się tam było inaczej, ale e, znowu przebadali francuskie szkoły i mieli zamiar zamknąć piętnaście kolejnych, e, ale w związku z tym, że były wybory i te szkoły troszeczkę bardziej tak walecznie e, walczyły z rządem, by nie zostać zamknięte, no to jakby odroczyli im to, ale to już jest po wyborach, więc to jest tylko kwestia czasu, więc zanim znów kolejne zamkną.
No dobra, ale wróćmy do tematu, no.
Więc co się stało? No stali się bardzo tacy wymagający, jeżeli, szko- jeżeli chodzi o szkołę, dużo bardziej. No i w dwa tysiące osiemnastym, jak ja skończyłem, przyniosłem mój dyplom, to oni powiedzieli, że mojego dyplomu nie chcą. Ja mówię, no dobra, no to ale jak mam zrobić? Się zastanawiam, no jak mam to zrobić? No w sensie mam zrobić jakiś staż gdzieś, czy, czy coś mam odrobić? A oni powiedzieli, nie, nie, po prostu nie, nie chcemy pana dyplomu w ogóle. Dziękuję bardzo, koniec, kropka.
Mhm.
No i ja się tam odwoływałem, odwoływałem się przez jakiś czas. Ja i na trzech poziomach, czyli tam później szefowa tej kobiety, która mi odmówiła, mi odmówiła, potem szef tej kobiety e, drugiej mi też odmówił, więc doszedłem do wniosku.
Tak, tylko nadmieńmy, że ty kończyłeś szkołę osteopatii belgijską w Polsce.
No tak, ale to nie ma dla nich żadnego tak.
Pięcioletnią.
znaczenia, bo szkoła była w Polsce, a w Polsce osteopatia nie jest regulowana przez rząd.
Ostatnio gdzieś tam widziałem, że jest uznana w jakiś tam sposób jako zawód, ale to nie ma znaczenia. Ma być uznana jako zawód i też regulowana przez państwo. To znaczy, że państwo ma powiedzieć, jak wygląda edukacja osteopatii w danym kraju, żeby francuski rząd to uznał. Więc czy była belgijska, czy nie była belgijska, to nie ma znaczenia, dlatego że jak ktoś kończył niemiecką, czy jak ktoś kończył jakąkolwiek inną, czy polską, to i tak, i tak nie ma to żadnego znaczenia.
Mhm.
Po prostu nie, nie uznaliby żadnego dyplomu.
Tak. Mhm. A, mhm. A ty mi kiedyś mówiłeś, że możliwe jest, że mi byłoby łatwiej nostryfikować dyplom osteopatii we Francji niż tobie, z tego względu, że ja prowadziłem własny gabinet przez kilka lat osteopatii, tak, w Polsce, czyli mam jakby no doświadczenie po prostu zawodowe z, z gabinetu. Jak to, jak to wygląda?
Jest, jest jakaś, jest jakaś możliwość, ale ja z tego nie skorzystałem, dlatego że ja już mieszkałem we Francji i jest jakaś możliwość, o której za dużo nie wiem i na chwilę obecną nie znam nikogo, kto by z tego skorzystał i komu by się udało, ale podobno jest jakaś taka możliwość, że jeżeli ktoś ma doświadczenie w innym kraju jako osteopata, to jego dyplom osteopaty może zostać uznany we, we Francji pod jakimiś tam szczególnymi warunkami, no ale to trzeba się dowiedzieć.
Tak, więc jakby...
No w każdym razie mnie to nie dotyczyło. W każdym razie ja musiałem znaleźć szkołę, która mnie przyjmie we Francji, opłacić ją znowu i iść na zajęcia, zdać egzaminy, opracować.
Z tym, że to był jeden rok, jeden rok to był, tak, z tego co pamiętam. To nie było, że powtórzyłeś całe pięć lat, tak, studiów z zakresu osteopatii.
To był, to był jeden rok, dlatego że tak mi się udało wynegocjować, ale zgłosiłem się do pięciu szkół i zgodziła się na to tylko jedna szkoła po wcześniejszym zweryfikowaniu e, mnie i moich umiejętności przez dyrektora szkoły. Więc to nie jest tak też, że przyjdziecie i powiecie do szkoły, dobra, słuchajcie, ja wam przyjdę, zapłacę rok e, i wy dacie mi, dacie, dacie mi dyplom, bo e, z takim podejściem to po prostu odmówiło mi e, e, od, po prostu w ogóle, żeby, żeby mnie w ogóle przyjąć i żeby mnie sprawdzić, to cztery szkoły mi odmówiły z pięciu, do których się, się zgłosiłem. Jedna stwierdziła, że okej, dobra, musimy zobaczyć, kim ty jesteś, jaki jesteś, e, jaki jest, jaki jest, jaki jest twój poziom. No i, e, i przyjęli mnie, przyjęli mnie w związku z tym na, e, po, po sprawdzeniu mnie przyjęli mnie na ostatni, na ostatni rok. Więc e, absolutnie odradzam wychodzenie z takiego założenia, że jakaś szkoła z marszu kogoś przyjmie, dlatego że ktoś skończył osteopatię w Polsce, no to z marszu cię przyjmą na, na ostatni, na ostatni rok.
Mhm.
Jest wysoce prawdopodobne, że dzisiaj żadna szkoła we Francji czegoś takiego nie zrobi, dlatego że dzisiaj po prostu te warunki są dużo bardziej restrykcyjne, te warunki narzucane przez, przez państwo.
Tak, tak, tak.
Nie? Więc dzisiaj może być, dzisiaj może być trudniej jeszcze niż było w dwa tysiące osiemnastym roku. No ale zdałem ten egzamin z pacjentem i um, obroniłem, napisałem inną pracę dyplomową, bo nie mogłem wykorzystać drugi raz tej samej. Napisałem kolejną pracę dyplomową, obroniłem ją przed komisją i dostałem wtedy w dwa tysiące dziewiętnastym dyplom.
Więc można powiedzieć, że z, z, skończyłem drugą szkołę, e, drugą szkołę osteopatii.
Okej, świetnie. No znakomicie. To zaraz sobie przejdziemy do y, twojego gabinetu osteopatii, jednego z dwóch, tak? Który znajduje się pod twoim domem.